Ty, pa, kompletna ciemność, nie?
Mm.
Ty, a co tam stoi?
Widzisz nas?
Witam Was, moi drodzy. Z dwa lata temu zrobiliśmy film z testowaniem gadżetów rowerowych. No i wypadałoby to w sumie powtórzyć, bo <laughs> trochę czasu minęło. Pojawiły się nowe platformy, takie jak Temu, które jest sponsorem dzisiejszego filmu. I tutaj jest gadżetów na niecałe czterysta złotych. Jeżeli byście nie wiedzieli, czym jest Temu, jest to po prostu platforma właśnie, na której można kupić różne rzeczy. Dosłownie różne, można kupić do domu, do roweru, do samochodu, do skutera, dosłownie wszystko tam znajdziecie na tej platformie w bardzo dobrych cenach, więc myślę, że można sprawdzić. A dlaczego powinniście to sprawdzić z mojego linku, zaraz Wam wszystko wytłumaczę, ale najpierw zajrzyjmy do tego worka <laughs> i sprawdźmy, co tam jest, bo to zostało przysłane bardzo dawno temu i ja w sumie szczerze mówiąc nie wiem, co tutaj jest. W sensie nie pamiętam, co, co zostało zamówione. Może zacznijmy od najmniejszej rzeczy, bo z tego co widzę, to tutaj jest y, taka pierdółka, którą zamówiłem i jest to bardzo przydatna pierdółka, która może się Wam przydać, jeżeli jesteście majstrami rowerowymi, tak jak ja, i nie za bardzo chcecie korzystać z usług innych ludzi. Jest to taki śmieszny dzyndzel, który sobie przyczepiacie na tylne widełki. Y, ja Wam tutaj pokażę, jak to wygląda i dzięki temu możecie sobie ustawić właśnie coś takiego. I to jest po prostu gadżet, który Wam pozwoli wycentrować dokładnie koło. Bez centrownicy. To jest taka mobilna centrownica, że tak powiem. Głupia rzecz, ale mi się wydaje, że jest mega przydatna. I tutaj obok, tutaj gdzieś macie screena z prezentacją ceny, bo naprawdę te, właśnie te rzeczy możecie kupić za grosze. Z tego względu, że jeżeli jesteście nowymi użytkownikami, to macie dziewięćdziesiąt procent zniżki właśnie na te wszystkie przedmioty. dziewięćdziesiąt procent, rozumiecie? To, to, to naprawdę to są grosze, ja Wam mówię. A tym bardziej jak przejdziemy do konkretnych przedmiotów, które są troszeczkę droższe i, że tak powiem, lepsze, to wtedy naprawdę to się będzie opłacać. Tym bardziej, że dla nowych użytkowników jest też, są kody rabatowe na kwotę czterysta złotych. Więc mi się wydaje, że chyba wystarczająco Was zachęciłem, żebyście skorzystali z tej oferty, bo możecie kupić po prostu, mówię, za, to chyba wyjdzie nawet niecałe sto złotych za to wszystko, co ja tutaj mam, za co finalnie tam wyszło czterysta, to wy możecie sobie to wszystko kupić za naprawdę śmieszne pieniądze, za nie, mówię, to chyba wyjdzie niecałe sto złotych, nie chcę kłamać, ale mówię, że chyba tak. Więc nawet jakbyście potrzebowali na przykład lusterko. Dwa lata temu testowaliśmy lusterka, to tak więc teraz też wziąłem lusterko, tylko to mi się wydaje, że jest ładniejsze niż tamto. Tam były dwie sztuki, tu jest chyba jedna. Oczywiście pójdziemy i przetestujemy te wszystkie rzeczy w akcji. Na razie chcę to wszystko pootwierać tylko. E, no, eleganckie, patrzcie. I takie oto lusterko z naklejką. Nie będę na razie tego zrywał, bo nie chcę, żeby się pobrudziło. Nie, mi się podoba. Jest w ogóle lekkie, to waży chyba z, no, bardzo mało waży. Dobra, następna rzecz. Na tą porę roku na pewno się to przyda.
Oczywiście mówię tutaj o zamiataniu przedpokoju z syfu, który zostawiacie wchodząc do mieszkania. <laughs> A tak szczerze to kupiłem sobie to po prostu, żeby odszypywać piach z roweru. Myślałem, że to będzie bardziej sztywne, no ale przetestujemy, zobaczymy. Lecimy dalej. Patrzcie, co ja tu mam. <laughs> Kupiłem błotniki, ale chyba z tego co widzę to jest zły rozmiar koła. Kurde, a chciałem, żeby było, że w końcu błotniki, kurde, będę miał. Ale dobra, spróbujemy to i tak i tak zamontować, bo to jest taki montowany pod, yy, na sztycę, nie? Pod siodełka. Więc spróbujemy to zamontować, zobaczymy jak to się spisze. Mam nadzieję, że będzie ok. No więc, ma... no, więc mamy błotniki. Lecimy dalej. To jest, moi drodzy, to jeżeli to jest faktycznie to, no to to naprawdę można kupić za śmieszne pieniądze. Bo jest to lampka z powerbankiem, o ile dobrze kojarzę. Jest to giga mocna lampka. Jest ona mocniejsza od tych, które ja miałem do, do tej pory. No jest ładna po prostu, nie? Nie jest jakaś wymyślna, okrągła i tak dalej. Jak ją zamontujecie na kierownicę tutaj tak, tak o, to nawet nie będzie jej widać. Jest... I ładuje się ją po prostu z tego co widzę na U S B C. O kur... Patrzcie to. Patrzcie to. O nie, stroboskop, niedobrze. To jak macie zamiar tego używać, to nie kupujcie. <laughs> Jak to świeci! Ty, no nie no, hit. Ale to na pewno jest naładowane tylko do połowy, więc ja to naładuję, zamontujemy do roweru i będziemy sprawdzać. I to chyba możecie kupić za dwadzieścia parę złotych, nie? Więc yy, myślę, że warto. Mówię, dla tej głupiej lampki naprawdę myślę, że warto skorzystać sobie z, właśnie z tych zniżek i założyć konto i to zamówić, bo no ja już widzę, że to będzie sztos. Lecimy dalej. A i tutaj za... Aha, okej, dobra, zamówiłem jeszcze klakson na baterię. Nie będę tym dzwonił tutaj, bo to może być głośno, się obawiam. Ale no jest takie coś z takim pilocikiem, widzicie? sto dwadzieścia decybeli niby. Tego tutaj nie będę sprawdzał, sobie wyjdziemy na zewnątrz, to tam sobie sprawdzimy. Znalazłem też rękawiczki. Niby, niby jakieś waterproof, niby nie waterproof, nie wiem, ty, ale mają taką powłokę, jakby były waterproof, w sensie wodoszczelne. To w sumie może być ciekawe, nie? Patrzcie, jest powierzchnia taka antypoślizgowa i dzięki tym chrupowatym gówienkom pewnie dotyk będzie pewnie też działać. O kurde, ty, one mogą być naprawdę niezłe, bo są jeszcze takie, one są ocieplane w środku. Ty, nie, nie, no one naprawdę muszą być ciepłe, mi się wydaje. Nie są jakieś takie mega grube jak narciarskie, nie są też takie chude jak takie wiosenne albo typowo rowerowe szmacianki. Są takie pomiędzy, nie? No jestem ciekaw tych rękawiczek. Tutaj nie wiem, czy będzie widać, ale mają taki właśnie, o, Taką powłokę ocieplaną w środku. Grzeją fest. No i zamówiłem jeszcze uchwyt, nawet nie wiedziałem, na telefon. Taki standardowy. Czy to jest aluminium? Jest aluminium. Czy ja wziąłem chociaż pod uwagę rozmiar telefonu? Nie, no ten też wejdzie. Pa, ty iPada byście tu zmieścili. Normalnie, nie? Zobacz. No, weźmiecie dłuższą śrubę, to będzie, nie? No nie wyjdzie. Idziemy sprawdzać. Czego jestem najbardziej ciekawy? W sumie uchwyt już widzę, że on będzie trzymał, więc to, to nawet nie muszę tego sprawdzać raczej. Ciekaw jestem tego klaksonu, tej lampki przede wszystkim. Tobie pokażę. I ogólnie jest to lampka dosyć popularna wśród moich widzów na Discordzie, bo mają Tiltu, mają X tube z tego co widziałem. Jak oni mi tą lampkę pokazywali, no to ja miałem, kurde, no nieźle, nie? No i stwierdziłem, że kupię, sprawdzę na własnej skórze, no i jak widać, no no świeci dosyć mocno, nie? Ale no to mówię, za, założę na rower i sobie to sprawdzimy. Patrzcie, jakie to jest uwalone. Więc spróbujmy to wyczyścić z tego piachu tą szczotą. Przede wszystkim w ogóle... O, patrzcie, jaki syf, nie? Spróbujmy to ogarnąć tą szczotą. Coś tam idzie, nie? Ale bardziej ta szczota chyba by się nadała na odśnieżanie samochodu, więc też może być jako drugie zastosowanie, bo ma bardzo delikatne włosie, więc nie porysujecie sobie tym ani szyby, ani lakieru. Więc bardziej myślę, że w to zastosowanie bym poszedł. Wygląda to lusterko. Eee, ty, to chyba będzie lepsze niż to, co miałem wtedy. Dobra, widzowie, gaszę swoją lampkę. Z tej strony. O kurwa. Eee, jest różnica chyba, co? Jak ja tą swoją zapalę, to nie widać różnicy nawet. Ja ją wyłączam, bo szkoda mi baterii. Jak już wspomniałem, udało mi się namówić chłopaków, żeby pojechać właśnie na Wolski w tą ciemnotę, więc pojedziemy sobie w trójkę. <laughs> Biorę sobie kawę i jedziemy sobie, co? Myślę, że to będzie wspaniała przygoda. Nie wiem, po co mi ta torba na delivery, ale dobra, pojadę z plecakiem już, nie chce mi się wracać. Właśnie, widzowie, klakson. Czy ten mój działa? Działa. Dobra, i tu jest światło.
No nie, ten jest cichszy. Chłopaki mają czekać przy Muzeum Narodowym za pół godziny, więc na spokojnie mam bardzo dużo czasu. Jak widzicie, telefon sobie siedzi. Nie no, to lusterko to jest hit, ja je sobie zostawiam chyba. Rękawiczki giga ciepłe, tak jak myślałem. Pojedziemy sobie na ten Wolski i wpadłem na pomysł, żeby zjechać trasę po ciemku z tym światełkiem. Zobaczymy, jak mi się to uda. Zawsze chciałem właśnie spróbować sobie trasę po ciemku zjechać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie, różnica w głośności jest bardzo duża, ale ten klakson jest nieinwazyjny, nie? Jest nieinwazyjny, ma światełko pozycyjne, więc taka pierdółka w sumie. No, takie dwa w jednym, nie? Rękawiczki naprawdę giga spoko. Muszę jeszcze sprawdzić ich wodoszczelność, ale to pod kranem sobie sprawdzimy. Będzie najprościej, myślę. Myślę, że śnieg przeżyją bez żadnego problemu, ale jakąś większą taką ulewę letnią to raczej wątpię.
A po kawalerkę słyszałem.
<laughs>
Ja.
No, a ty lampki jeszcze masz, chłopie.
Ty, ale kurwa, ściągnij to jak idziesz na do lasu.
<laughs> No dawaj, dawaj, co jest? <laughs> Pytanie, jedziemy ścieżką czy lasem? <laughs> Dobra, widzowie, przełączamy lampki chyba. Muszę ją poprawić. Stój, policja! A, prądu nie ma. <laughs>
Ale, ale, ale dziwne, bo ja w nocy ładowałem, kurwa.
Mówię, ono...
Czekaj, mam, mam, mam drugą taką samą.
Znaczy mrozu, no masz, masz, masz niższe temperatury, nie?
Chłop lampki na zmianę k***, bierze, nie?
Do tyłu też mam na zmianę.
Co ty masz chuj dwie lampki?
No teraz to...
No.
No mówię, że na zmianę ma.
Ja kurwa, chłopie, ja po sześć godzin jeżdżę.
<laughs> Ty, ale ta typiara w ogóle, co tutaj szła k***, tak kompletnie po ciemku, to dobra.
No, moja matka to też kiedyś szła, kurwa, skończyła z nożem pod szyją, kurwa. To od tamtej pory nie chodzi, kurwa.
Kurwa.
A. Teraz najgorzej to będzie podjechać w sumie. Czekaj na niego. Pa- patrzcie widzowie, choinka w lesie.
Dla zasięgu zostaw suba, lajka, dzwoneczek pyk.
Ty, ale to mój kanał. <laughs>
No, no ale na twoim kanale, przecież nie na moim.
Tędy to ja nigdy nie wjeżdżałem w sumie. Ja nawet nie wiedziałem, że tu jest jakaś droga normalna. Co ty w ogóle tutaj...
Ale klimat. No ale lampka daje radę, no. Jakby nie było. Zaraz się okaże, że tutaj ludzie jeżdżą. <laughs> To co, zjeżdżamy? Patrz, śnieg jest normalnie na ławeczkach. Ty, ja nie wiem, czy ja dam radę. Nigdy po ciemku nie zjeżdżałem. Mam nadzieję, że na tej trasie nic się nie zmieniło. Tu jest śnieg normalnie, nie? Ja cię... Przecież to w drzewo idzie. Ja pi... Ale jest inaczej niż tak normalnie, nie? Ale szczerze mówiąc, spodziewałem się, że będzie gorzej. No powiem wam, widzowie, że... Nie no, jest adrenalinka, jest spoko. A jest ślisko też. Nie widzę lądowania. O kur...
Nie no, do takiej nocnej jazdy po lesie myślę, że jak najbardziej, więcej raczej nie trzeba, nie? Ty cze- właśnie, czekaj, do, zrobimy zdjęcie ci tego roweru z naświetlaniem. Powinno ładnie wyjść. Zgasisz Dareksin? Ja...
Co się jest, nie?
O, no teraz to fajnie.
E, no zajebiście.
Moc naświetlania zdjęcia. Ty, wyszło lepiej niż myślałem. Ty, no nie, no ten Samsung to jest do... Ty, pa, kompletna ciemność, nie?
Mm.
Ty, a co tam stoi?
No i chuj, kurwa, i teraz pierdolę, kurwa, do dupcy, kurwa, idę stąd.
Ciekawe jak tam kamerka będzie widziała. Na pewno będzie widziała. Patrzcie, można bokiem kur... latać, nie? Jest tak ślisko. A ku... A, aż se kurwa w kolano je... No i w dupę.
Nagraj to.
Ty, ale weź pokaż, bo się nie nagrało. Pokaż jeszcze raz.
Weź to jeszcze raz.
No i elegancko, tak się robi replay. <laughs> A to nie jest kwestia opony, tylko tego, że jest ślisko. Nie, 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 nie. Czekaj, ty.
A, to jak ja nie wiem, to on tym bardziej, <laughs> kurwa.
Ty, gdzie on jest?
Widzisz nas? Jedzie.
O, dobra. <laughs> Się kurwa straszyłem, nie? Nie no, powiem wam szczerze, widzowie, że najbardziej to jestem właśnie zadowolony z lampki. Taka mi się podoba. Fajna jest. Chyba najlepsza ze wszystkich, jakie kiedykolwiek miałem. Więc jeżeli byście chcieli kupić sobie taką lampeczkę, no to pamiętajcie, że macie dziewięćdziesiąt procent zniżki na to. I macie też czterysta złotych w kuponach na inne produkty. I dajcie znać, która rzecz według was jest najlepsza z tych wszystkich.